Cześć! Dzisiaj testujemy coś, o czym na pewno słyszeliście. Może znajomy Wam o tym opowiadał, ktoś z rodziny zachwalał, a może sami od jakiegoś czasu zastanawiacie się nad zakupem. Air fryer, czyli frytkownica beztłuszczowa, która robi furorę w kuchniach na całym świecie. Ale czym właściwie jest i czy rzeczywiście warto go mieć? Sprawdzimy to na przykładzie Panasonica. To urządzenie, które działa na zasadzie bardzo intensywnej cyrkulacji gorącego powietrza. Można powiedzieć, że to taki mini piekarnik, ale działa szybciej i wydajniej. W airfryerze mamy przepływ powietrza trzysta sześćdziesiąt stopni, co oznacza, że ciepło dostarczane jest do jedzenia równomiernie. W efekcie potrawy są chrupiące na zewnątrz i soczyste w środku, a cały proces trwa krócej. No i najważniejsze, można smażyć praktycznie bez tłuszczu. Dzięki temu frytki czy nuggetsy smakują tak samo pysznie jak te smażone, ale nie ociekają tłuszczem. Skupmy się na naszym modelu. Ten Panasonic to airfryer z dodatkową funkcją delikatnej pary, co wyróżnia go na tle innych modeli. Ma pojemność pięć litrów, dotykowy panel sterowania i aż jedenaście gotowych programów do różnych potraw. Dodatkowo ma świetne podświetlane okienko, które pozwala podglądać, jak nasze danie się piecze, bez potrzeby otwierania kosza i tracenia ciepła. Co więcej, prezentuje się naprawdę elegancko. Jego nowoczesny design sprawia, że świetnie wygląda w każdej kuchni i nie zajmuje przy tym dużo miejsca. No dobra, a teraz przetestujmy sprzęt w praktyce. Na początku przygotuję klopsiki z indyka. Do zmielonego już mięsa dodaję jedną cebulę drobno pokrojoną, dwie łyżki bułki tartej, jedną łyżkę oleju, jedno jajko, garść posiekanej natki pietruszki, do tego sól, pieprz i słodka papryka. Całość dokładnie mieszam do połączenia się wszystkich składników. Następnie przechodzę do formowania kulek. Klopsy będę chciała upiec z funkcją pary, by mięso było bardziej soczyste. Wypinam więc mały pojemniczek ukryty z tyłu i nalewam do niego wody. Następnie wyciągam kosz i kładę klopsiki na tackę. Tutaj muszę wspomnieć, że ta tacka jest wyciągana, a pod nią zbiera się niepotrzebny tłuszcz, który na przykład wytapia się z mięsa, by danie było jeszcze zdrowsze. Zamykam kosz, włączam airfryera, ustawiam gotowy tryb klopsików mięsnych, do tego klikam tryb pary, a następnie start. Jak widzicie, program sam dobrał nam zalecaną moc i czas, jeśli chodzi o to danie. Natomiast manualnie jest możliwość ustawienia temperatury od osiemdziesięciu do dwustu stopni. Po skończonym czasie kulki wydają się niemal gotowe. Ja jeszcze włożę je na chwilę dłużej, by były bardziej chrupiące z zewnątrz. I po chwili są już gotowe. Przekroję jednego na pół i zobaczcie sami, jak apetycznie wygląda. Mięso już mamy, to do kompletu zróbmy jeszcze test pieczonych ziemniaczków. Kilka ziemniaków obrałam ze skórki i pokroiłam w łódeczki. Dodaję jeszcze odrobinę oliwy soli, pieprzu, ziół prowansalskich, czosnku oraz słodkiej papryki. Całość dokładnie mieszam. Ziemniaczki mamy już doprawione, więc przekładam je do pojemnika. Układam je równomiernie. Włączamy airfryera. Wybieram tryb pieczone ziemniaki i daję start. Tryb ustawiony był na trzydzieści minut, ale ja widzę, że po dwudziestu pięciu minutach moje ziemniaczki są już gotowe, więc zawsze warto kontrolować sobie ten czas. Są naprawdę pyszne i to tylko zrobione w dwadzieścia pięć minut. Jeśli chodzi o mycie tego sprzętu, jest to bardzo proste i szybkie. Wystarczy, że ten pojemnik umyjemy pod bieżącą wodą z płynem i gąbeczką, a tę tackę spokojnie możemy włożyć do zmywarki. Podsumowując, to urządzenie jest świetne dla osób, które chcą gotować zdrowiej, szybciej i bez zbędnego bałaganu w kuchni. Airfryer wygląda bardzo elegancko i zajmuje mało miejsca na blacie. Warto jednak pamiętać, że pięć litrów pojemnika to pojemność wystarczająca dla małej rodziny, na przykład dwóch dorosłych i dziecka. Z drugiej strony, jeśli wybieracie właśnie ten model, to znaczy, że taki Wam w zupełności wystarcza. Jeśli miałabym doszukać się jakiegoś minusa, to jest to na pewno to, że wierzch tego sprzętu troszkę nam się rysuje i przy świetle dziennym widać wszystkie odbicia palców i dłoni. Ale z drugiej strony niska cena tego sprzętu z pewnością rekompensuje nam małe niedociągnięcia. Oczywiście muszę wspomnieć, że jest to materiał sponsorowany, jednak Panasonic nie miał wpływu na moją opinię. Są to moje szczere spostrzeżenia.